Jak odróżnić ból od nerki? Bu, jak odróżnić ból nerki od bólu kręgosłupa? Ból nerki typowo jest wyżej. Jest wyżej od bólu kręgosłupa lędźwiowego. Ból kręgosłupa jest najczęściej niżej. Nerki znajdują się tu na granicy dolnych żeber. I tutaj one zaczynają boleć. Są różne bóle nerki. Najgorszy ból to jest ból kolki nerkowej. Ten ból zaczyna się właśnie w okolicy nerki, tam gdzie ona jest, ale on stopniowo, w miarę jak kamień schodzi w moczowodzie, to przesuwa się w dół. Przesuwa się w końcu aż do pachwiny, promieniuje do narządów płciowych, promieniuje czasami do wewnętrznej części uda, ale są też silne bóle brzucha. Silny ból brzucha, wymioty, jest pobudzenie. Przy bólach, przy bólach spowodowanych kamicą nerkową, kolką nerkową, to właśnie chodzenie, właśnie ruch sprawia, że jest lepiej. Natomiast w bólach kręgosłupa może być tak, że ten ruch sprawia, że jest gorzej. Niemniej trzeba się zgłosić po prostu do lekarza, żeby lekarz to stwierdził. Jeżeli jest w szczególności silny ból, to nie zwlekajcie, zgłoście się. Nie próbujcie tego leczyć sami, znajdować przyczyn w internecie, bo czasami liczą się godziny, liczy się czas. Im szybciej ktoś zdiagnozuje, im, zare-, im szybciej zareaguje. W niektórych przypadkach jest to znacznie lepsze dla pacjenta. Nie mówię tylko o tym, że będzie mniej boleć, mniej czasu boleć, ale na przykład przy pojawianiu się chorób, objawów neurologicznych, zaburzeń czucia, zaburzeń siły mięśniowej. W takich przypadkach zgłoszenie się na S O R jest ważne, szybkie zgłoszenie się na S O R. Wtedy można coś zrobić najczęściej, coś co sprawi, że te dolegliwości się nie utrwalą, że wróci wam czucie, wróci siła mięśniowa.